Szczęść Boże, kochana duszyczko, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwól, że dzisiaj przekażę Ci takie słowo. Każdy takie moje nagrywanie, jestem zawsze przed Najświętszym Sakramentem, modlę się i gdzieś tam mam takie w sercu poruszenie, żeby o tym powiedzieć. Cykl ten nagrałem, wiadomość dla Ciebie. Także mam takie przekonanie w sercu, żebyś miała na uwadze to, że nie zawsze jakby tracimy, kiedy zostajemy pozbawieni czegoś. Pamiętaj, że Pan Jezus Wszechmogący, On widzi dalej, On widzi dalej. I Słowo Boże nam mówi, kochani, że ja kogo kocham, karcę i ćwiczę. Dlatego pamiętaj, że On zawsze chce Twojego dobra i czasami Jego działanie nie zawsze rozumiemy, ale to zawsze wszystko wynika z Jego świętego serca, z Jego dobroci. I czasami może oddałaś swoje życie, kochany siostrzyczko, kochany braciszku, Bogu, powierzyłeś się Mu całym sercem. To naprawdę nie musisz czym się przejmować. Każdego dnia tylko się módl, przychodź na adorację, korzystaj z sakramentów, przychodź na mszę świętą, na Eucharystię, przyjmuj ciało Jego, On będzie w Tobie mieszkał, bo On sam przyrzekł, że kto spożywa moje ciało, ten trwa we mnie, a ja w nim. Także pozwól Mu działać i uspokój swoje serce, bo On wie lepiej, kochani. My tylko widzimy drogę do jakiegoś pewnego zakrętu, prawda? Jak jedziemy autem. I dalej nie widzimy, a Bóg ogarnia wzrokiem całą drogę, całą drogę. Dlatego to jest istotna ufność. Zaufaj Mu. On Cię niesamowicie kocha. To jest Twój przyjaciel, pamiętaj. I cokolwiek się w Twoim życiu dzieje teraz, to pamiętaj, że to jest wszystko ku dobremu. Ja zawsze powtarzam sobie, pamiętaj, Adam, że wiele najpiękniejszych chwil w Twoim życiu jeszcze się nie wydarzyło. Nigdy nie ma tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Kochani w Chrystusie Panu. Także pamiętajcie, adoracja daje wiele siły. Mi się wydaje, że nie tylko Polska jest tym narodem, który wie, jak nie zbłądzić, wie, jak żyć, żeby się nie pogubić i skąd czerpie siłę. Nie tylko Polska, myślę, że wiele krajów, daj Boże, poznały, jak słodki jest Chrystus na adoracji. Także Słowo Boże ma moc zmienić człowieka serce, rozradować jego serce. Pamiętaj, że nie zawsze jesteśmy jakby, jeżeli pozbawieni jesteśmy czegoś, to nie zawsze to jest strata. Pamiętaj, ufaj Jezusowi całym sercem, módl się do Niego, kochaj Go całym sercem, powierzaj Mu swoje sekrety, rozmawiaj z Nim, oddawaj Mu swoje serce, swoją rodzinę, swoje dzieci przede wszystkim. Módl się za swoje dzieci i zobaczysz, jaka będziesz szczęśliwa, jaki będziesz szczęśliwy. On jest Bogiem, On jest Bogiem Wszechmogącym, który uzdrawia, który dotyka serc, uwalnia z różnego rodzaju chorób, wskrzesza z martwych. Także kochani, Jezus jest Bogiem, pamiętajcie, i pragnie waszego zbawienia. I przychodźcie do Niego na adorację, naprawdę. Czerpcie, czerpcie siły do życia w prawdzie, do życia w prawdzie. Amen. Niech wam Bóg błogosławi. Pomódlcie się za mnie, dobra? Dzisiaj też. Polecam się waszej modlitwie. Amen. Pokój dobra, miłego dnia.